Moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, w kolejnym projekcie na kanale tak naprawdę. Jak zwykle Mike z tej strony i w tym odcinku zrobimy sobie kilka rzeczy. Po pierwsze zrobimy sobie prostą hero grafikę, więc jeżeli nie wiecie, jak takie rzeczy się robi, no to zobaczycie. Natomiast przede wszystkim zrobimy sobie naszą nawigację. Nawigację, która na chwilę obecną wygląda jak normalna nawigacja, natomiast na pewno zauważyliście, widzieliście na niektórych stronach, że mamy coś takiego, że po osiągnięciu pewnego breakpointu, zjechaniu wystarczająco nisko, ta nawigacja po prostu nam się zmniejsza i całkowicie jakby zmienia swój styl. Także w tym odcinku pokażę Wam, jak robi się takie rzeczy, także zapraszam. No dobra, jak widzicie, cała strona jest już pusta. Jeżeli chodzi o style w CSS-ie, to mam zrobiony podstawowy reset. Zaimportowałem również czcionkę z Google Fontsa, jest to Montserrat, mam tutaj 100, 400, 700, takiej grubości czcionki. No więc teraz, co by to zrobić taką sekcję? Zacznijmy sobie oczywiście od naszej nawigacji, możemy tutaj dodać jakąś klasę, na przykład nav. Następnie odwołamy się do UL listy, do której damy sobie nav items. Teraz w środku dodamy sobie nav item, czyli li z klasą nav item. Damy sobie cztery takie linki, znaczy cztery takie li, no i w środku umieścimy sobie tagi A, a więc powinniśmy mieć taki zapis. Teraz jeżeli klikniemy sobie tab lub enter, stworzy nam się cała struktura. Tutaj oczywiście możemy dać sobie wszędzie hasze. No i wewnątrz linku możemy dać sobie home, home oraz produkty oraz kontakt. Ok, nawigacja skończona. Zrobimy sobie hero img i w środku dodamy po prostu sobie H1, Welcome to Paris. I niżej dodamy sobie content. Teraz w tym contencie w środku dodamy sobie H2. Tutaj oczywiście tekst dowolny, ale wpiszmy sobie nagłówek i niżej otworzymy sobie nawiasy, damy sobie P, w którym zagnieździmy sobie lorem i damy sobie to razy 2, czyli powinniśmy mieć taki zapis. Tworzą nam się dwa paragrafy ze słowami lorem. Teraz co musimy sobie zrobić, to zaznaczymy sobie to wszystko i za pomocą Shift Option, tudzież Shift Alt, strzałka w dół, duplikujemy sobie to tam kilka, kilkanaście razy, żeby tego było sporo, żebyśmy mogli naszą stronę przewijać. No dobra, więc jeżeli chodzi o sam HTML, to by było tyle. Przechodząc do CSS-a. Odwołujemy się do naszej nawigacji. Nawigacja będzie zawsze przyklejona do górnej krawędzi strony, więc dajemy sobie position fixed. No i dajmy sobie na ten przykład top 0. Dajmy sobie też background color na RGBA. Damy sobie kolor czarny, natomiast zrobimy sobie go tak trochę przeźroczystym, więc 90% przeźroczystości. Ok, pojawił nam się jakiś taki kwadracik, więc dajemy sobie od razu width na 100%, co by to rozszerzyć naszą nawigację. Co więcej, coś co przyda nam się później, dajemy sobie jakiś wysoki z-index, na przykład 100. Teraz odwołajmy się do nav items, tylko oczywiście myślnik w środku. Dajemy sobie tutaj display flex, JCC i dajemy sobie list style none, żeby to mieć pewność, że nigdy w życiu żadnych kropek tutaj nie zobaczymy. No i możemy odwołać się też do samych linków, ponieważ za dużo ich nie widzimy. Także odwołamy się do nav itema, dajmy sobie na początku może kolor biały, czyli CHF, dajmy sobie font size 18 pikseli, no i tutaj oczywiście A zapomniałem, dobra. Następnie dajmy sobie jeszcze paddingu 40 pikseli i żeby w ogóle ten padding nam zadziałał, dajmy sobie display block na naszych elementach liniowych. No i ok, i teraz co jeszcze musimy sobie zrobić, to TT, Text Transform Uppercase, no i standardowo TDN, czyli Text Decoration None. Co więcej, możemy sobie to zduplikować, możemy odwołać się do akcji na hoverze No i dajmy sobie tutaj kolor gold. No i w tym momencie całkiem znośnie to wygląda. To teraz może odwołajmy się do naszego contentu, żeby już jakiś porządek zrobić. Także dajmy sobie tutaj content. Co sobie zrobimy? Damy sobie width na 800 pikseli, a oprócz tego, żeby to wszystko fajnie wyśrodkować, damy sobie margin 40 pikseli od góry, od dołu i auto po bokach, żeby to nam się właśnie fajnie wyśrodkowało. Następnie odwołamy się do naszych H2, więc zduplikuję sobie ten element, odwołam się do H2 i oczywiście width nie będziemy tego zmieniać, natomiast tutaj co sobie zrobimy, to dopiszemy sobie jeszcze 10 pikseli marginesu od dołu i co sobie jeszcze zrobimy, to zduplikujemy sobie to raz jeszcze, odwołamy się do naszych paragrafów i tutaj już damy sobie margin bottom 10 pikseli, czyli MB10. No i ok, już jakoś to nam fajnie wizualnie wygląda. W takim razie została nam do ostylowania ostatnia nasza sekcja, a więc sekcja hero img. Także odwołamy się do naszego diva hero img. Możemy mu dać tutaj wysokość na 700 pikseli. No i możemy dodać sobie nasz obrazek, a więc damy sobie background image, damy sobie tutaj cudzysłów i wejdziemy sobie na stronę z Pixabaya. Link do tego zdjęcia macie gdzieś tam w opisie do tego odcinka. Damy sobie free download, damy sobie view, skopiujemy sobie ten oto link, wkleimy go w tym miejscu, no i już jakieś zdjęcie nam się pokazało. Dajmy sobie jeszcze BGSC, czyli Background Size Cover, żeby to nasze zdjęcie było ładnie wyśrodkowane, ładnie dopasowane. No i teraz co sobie jeszcze zrobimy, to zajmiemy się naszą H1, której w tym momencie nie widzimy, ponieważ ona jest ukryta w tym miejscu. Także musimy dać sobie tutaj display flex, JCC, AIC, żeby to wszystko było na środku. I co więcej, dajemy sobie position relative, ponieważ będziemy teraz sobie ten nasz taki cień, ten nasz overlay pozycjonowali właśnie absolutnie względem naszego rodzica. Także teraz mamy się do hero img, następnie do before'a, czy tam aftera, damy sobie content, wiadomo, content musi być, no i damy sobie position absolute. Dajmy sobie top 0, left 0, width na 100% rodzica, wysokość również na 100% rodzica, no i background color damy sobie RGB, tylko że tutaj damy sobie 60% przeźroczystości. No i jak widzicie, już mamy fajny taki cień nadany na nasze zdjęcie. Natomiast mamy teraz problem z naszą H1. Problem polega na tym, że nasza H1 jest przykryta przez ten właśnie nasz cień, więc odwołajmy się do hero img H1, następnie dajemy sobie tutaj z-index na ten przykład 5, super. Dajemy sobie font weight na 100, text transform uppercase, no i font size ustalmy na 64 piksele. No i wszystko w porządku. Tak już wygląda nasza zwykła strona. Fajnie, nawigacja, mamy ją przyklejoną do górnej krawędzi zawsze, natomiast nie mamy jeszcze tej zmiany styli. Więc żeby teraz to zrobić, to podjedziemy sobie tutaj wyżej i dodamy sobie nową klasę. Możemy dopisać ją sobie na chwilę w naszym HTML-u, czyli będzie to klasa shrink. No więc jeżeli będziemy mieli nawigację, która będzie posiadała klasę shrink, będziemy chcieli sobie zmienić background color, czyli kolor tła na biały, a oprócz tego dodamy sobie box shadow, 0 przesunięcia na osi x i y, 10 pikseli rozmycia, no i RGBA, czyli taki cień sobie dodamy, żeby w momencie, kiedy jak jesteśmy na naszej białej sekcji, no to żeby ta nasza nawigacja był taki efekt jakby 3D. Jak widzicie, w tym momencie ta nasza nawigacja się zlewa z tłem, więc dzięki temu mamy takie delikatne wyróżnienie. Następnie odwołamy się tutaj do naszego nav item A, ponieważ widzimy, że naszych linków no nie widzimy. Wiecie co, no tak naprawdę skopiujemy sobie te nasze dwa elementy.
Teraz za pomocą lewego alta, tudzież option, dodam sobie tutaj shrink w dwóch miejscach. Miałem dwa kursory. Jeżeli chodzi o hover, to ten nasz złoty kolor, on jest taki zbyt jaskrawy, nie za dobrze kontrastuje z naszym białym kolorem, więc po prostu najadę na ten kolor i wybiorę coś ciemniejszego. Ok, dużo lepiej. Natomiast jeżeli chodzi o sam link, to zrobimy sobie tak, że damy sobie tutaj font size na 16 pikseli, dajmy sobie kolor czarny, no i padding z tych 40 pikseli możemy sobie zmienić na przykład na 20, jeżeli chcemy, żeby to nam się pomniejszało. Ok, więc jak widzimy, tak wygląda nasza mała nawigacja. No więc teraz został nam ostatni etap naszego projektu, a więc sterowanie tym wszystkim w JavaScriptie. Natomiast zanim przejdziemy do JavaScriptu, jeżeli chcielibyście się nauczyć tworzyć profesjonalne, zaawansowane strony internetowe, to zapraszam na moją stronę mmcschool.pl, link również znajdziecie sobie w opisie do odcinka i znajdziecie tutaj przeróżne kursy tworzenia stron internetowych, kursy JavaScriptu, czy też bezpłatne kursy również się tutaj znajdują. Także zachęcam, zapraszam, a tymczasem wracając do odcinka, musimy sobie usunąć tą naszą klasę shrink stąd, no bo domyślnie jej nie będziemy chcieli widzieć. Teraz pobierzemy sobie naszą nawigację, odwołajmy się do document, query selector i odwołajmy się do naszej klasy nav. Tworzymy sobie teraz funkcję, funkcja NFF, czyli ten skrót klawiszowy NFF, NFN, przepraszam, on pochodzi z wtyczki, która się nazywa JavaScript ES6 Code Snippets. Jeżeli macie taką wtyczkę, to taki skrót również będziecie mieli dostępny. No i teraz dajmy sobie tutaj handle nav. Jeżeli chodzi o parametry, nie będziemy chcieli żadnych. Teraz co sobie zrobimy, to odwołamy się do naszej zmiennej, która przechowuje naszą nawigację, następnie do jej klas będziemy sobie toglowali naszą klasę shrink. Jako argument, który będziemy sobie sprawdzali, to podamy sobie window, scrolling rect i będziemy sobie sprawdzali, czy to jest większe niż 200. Czyli w momencie, jeżeli zrobimy sobie scrolla o więcej niż 200 pikseli, wtedy dodamy sobie naszą klasę shrink do naszej nawigacji, czyli zmienimy jej style. Natomiast w innym przypadku przywrócimy sobie tą naszą nawigację. Więc zobaczmy, czy nam to zadziała. Nadamy sobie listenera oczywiście na window, będziemy nasłuchiwali na scrolla i jeżeli ten scroll zostanie wychwycony, to wywołamy sobie naszą funkcję handleNav. No to zobaczmy. Faktycznie, jak widzicie, wszystko nam fajnie działa. Co więcej, gdybyście chcieli na przykład to opóźnić sobie tą zmianę, na przykład ta nasza grafika ma 700 pikseli wysokości, no to proszę bardzo, zmieniamy sobie na 700 i w tym momencie całą naszą hero grafikę mamy czarną nawigację, ale jak tylko wjedziemy sobie niżej, to od razu mamy taką zmianę. Także moi drodzy, jak widzicie, bardzo fajny efekt, bardzo prosty efekt i mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi już wiecie, jak robi się takie nawigacje. Więc jeżeli odcinek Wam się podobał, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, a tymczasem ja się z Wami żegnam, do następnego, cześć!